A z nami jest Robert Dadok, najlepszy obok Michała Fidziukiewicza, zawodnik meczu z Lechem Poznań. Odpadliście, ale chyba możecie schodzić z boiska z podniesioną głową.
No dokładnie, myślę, że ten mecz nieźle wyglądał, mimo tego, że warunki nie były zbyt sprzyjające. Od początku, no szczerze dobrze czuliśmy się fizycznie, poukładani byliśmy taktycznie i też to chyba tak to też wyglądało z boku.
No właśnie, zawodnicy Lecha narzekali na murawę, że to determinowało ich postawę w tym meczu. Jakbyś odpowiedział na coś takiego? No bo wydaje mi się, że murawa jest równa dla wszystkich, no i jakieś to jest trochę takie słabe tłumaczenie.
Znaczy, na pewno zawodnicy z Lecha na co dzień trenują, także też grają na dużo lepszych boiskach. My jesteśmy troszkę bardziej przyzwyczajeni do takich boisk. 3 dni temu graliśmy w Wejherowie, gdzie było jeszcze gorsze. Więc tak, no więc no na pewno my jesteśmy lepiej przygotowani do takich boisk, no bo mamy takie w lidze.
Widziałem zdjęcie. Sam w jednym z wywiadów wspominałeś, że lepiej się czujesz w starciach z takimi markowymi rywalami. Czy tak było również tym razem?
No dokładnie. Myślę, że mam taki charakter, że im z lepszymi zawodnikami, tym lepiej mi się gra i myślę, że też to dzisiaj momentami było widać.
Robert, ważne pytanie w kontekście rundy wiosennej. Czy zostajesz w Stali Stalowa Wola?
Na ten moment piłka jest nieprzewidywalna, nie wiadomo, co się wydarzy. Na ten moment zostaję w Stalowej Woli.
Czyli będziesz grał na wiosnę, na pewno.
No, czy na pewno to nie mogę deklarować, ale na ten moment zostaję i jest mi tutaj w tym klubie dobrze, bo też pełnię pewną rolę w tym zespole, która mi się podoba i jestem zadowolony z tego.
Wobec tego gratulacje za dobry mecz i powodzenia w kolejnej rundzie.
Jasne, dziękuję bardzo.
Czy kogoś chcesz jeszcze pozdrowić na koniec?
Tak, tatę Górnika, życzę mu wszystkiego dobrego i dużo zdrowia przede wszystkim.
Właśnie, dołączamy się do życzeń wszystkiego dobrego dla wszystkich górników.
Dokładnie.